Witam was z tej strony Sabal, moi drodzy, odcinek na temat najnowszej aktualizacji do Metina Globalnego na, pod tytułem Polepszanie dropów w starych dungeonach. Moi drodzy, według tematu, który właśnie w tym momencie macie na ekranie, zmieniły się takie dungeony jak Azrael, Nemere, Katakumby, a to Azrael, <laughs> Razador oraz Smok, przy czym Smok y, polega na tym, że macie dziennie możliwość wejścia sześć razy, e, nie musicie się bić o wstęp i teraz wejdzie każdy. Każdy ma limit sześciu wejść, więc niektórym osobom mogło to zepsuć zarobek. Oczywiście musicie zdobyć klęte klucze, więc być może, chociaż w to nie wierzę, myśląc o starych serwerach, czyli w większości w tym przypadku serwerów oficjalnych, ktoś się będzie bił o te generały, ale jak już powiedziałem, w to nie wierzę, bo lepszy jest drop z Hydry, czy z nowej mapy Johary niż e, ze Smoka. Taka jest prawda, czy tam z Melejki jest lepszy. Ale dobra, skupię się na tych trzech dungeonach, czyli Nemere, Katakumby oraz Razador. Bo te y, dungeony przetestowałem, sprawdziłem drop, nie tylko u siebie, ale również na y, poszczególnych filmach i powiem wam szczerze, to jest taki syf, że aż wstyd mi o tym nagrywać. Ja wstając wczoraj, miałem myśl, kurde, jeżeli zmienili drop, może reaktywuję tą serię z Sury, żeby, wiecie, nie zamęczyć się tym Likanem bez item shopa, nie? Wiecie, taką miałem myśl, nie? Ale potem zobaczyłem tego dungeona i doszedłem do wniosku, że ja chyba tej itemy z tego Sury na glebę wywalę, bo to jest zmiana na poziomie. Jakbyście mieli y, Metina na piąty level i dodali gilotynowe ostrze jako ekstra drop i się tym chwalili w e, liście zmian. Tak to, tak to się prezentuje w tym momencie, ja wam za chwilę pokażę, ale tylko mówię, jak ja to mniej więcej odbieram. Oczywiście sama aktualizacja zajmuje ponad dwieście mega, chyba trzysta prawie, więc jestem przekonany, że do tygodnia dwóch wejdzie kolejna aktualizacja, pewnie coś związanego z Joharą, czyli każdy będzie miał to gdzieś, bo Gameforge oczywiście nie rozumie tego, żeby ułatwić wejście na Joharę, a nie polepszać tą Joharę, bo co z tego, że trzydzieści osób na serwerze, gdzie gra parę tysięcy, się będzie świetnie bawiło, a reszta będzie kisiło ogóra w M jeden, licząc na to, że cokolwiek robią na evencie rybackim, jeżeli będzie mniej botów niż zwykle. Ale przejdźmy do tematu, nie przedłużając, yy, zacznijmy może od Razadora. Ja go zrobiłem dwa razy. Yy, jest to napisane wprost z yy, tego newsa, że dodał, zostanie, dostał drop do Purgatorium. Wiecie jaki drop? K U. Poleciała mi K U, jak pamiętam nie leciała, więc to jest jedyna zmiana, jaką zauważyłem na dwa razy. Sprawdziłem inne filmy Ultrasów i Rumuńców to samo, więc y, y, wydaje mi się, że tak jest. Ignator leci jakiś ulep, y, uwaga, nie uwierzycie, wiecie jaki ulep leci z Ignatora? To samo co leci z mobów, jakbyście dopili zębatki, nie? To samo, tylko że leci bezpośrednio z tego mini-bossa. <laughs> Naprawdę, uwierzcie mi, ja się powstrzymuję przed śmiechem, ale tak jest. Jeżeli chodzi o samego bossa Razadora, uwaga, uwaga, jakie są zmiany? Kurwa, żadne. Robiłem dwa razy, sprawdziłem przejść innych filmów z tego okresu, gdzie są najnowsze i też jest wpisane w temat, że to jest update. I jak leciało od ośmiu do dziesięciu skrzyń, co do otwarć, co do, co do y, ilości, tak samo leci. Od ośmiu do dziesięciu skrzyń. Maksymalnie poleciało dziesięć. E, tak samo im, więc myślałem, że zwiększyli ilość skrzyń. No nie, niestety. Czy poleciało coś innego? No zobaczcie, moi drodzy, poleciał mi grzyb tue. No nie wiem, czy mam to wystawić, że jakieś miliardy smoczych monet, żeby nie było. Ja nie oczekiwałem, że nagle zmianki mi polecą albo jakiś kupon S M. W ogóle swoją drogą jakaś tam dziwna chodzi pogłoska, że z Razadora leci kupon pięćdziesiąt S M yy, z zakazem handlu, w co nie wierzę totalnie, screenshota nie widziałem, przestudiowałem yy, forum tureckie, niemieckie przed nagrywaniem tego filmu. Nikt nie wrzucił screenshota, że leci taki kupon, więc te pogłoski sobie mogą wsadzić ludzie w dupę, bo ja w to nie wierzę, żeby miały lecieć item shop. To jest z-, za głupie na Gameforge'a i za dobre dla graczy, nie? Żeby tak coś prowadzili. Więc y, też myślałem, że jest jakaś, jakiś update w samym dropie ze skat Razadora. Nic! To sam, ten sam syf. Kompletnie. Może ci poleci kiedyś jakiś Razadora, może ci poleci ta płomień do zmiany, do miksowania alchemii, to jeszcze na tym zarobisz, ale ogólnie no nic. Więc przejdźmy do Nemere. Wiecie jaka jest zmiana na Nemere? Dodali Mitrila, jedną sztukę i żółty lśniący odłamek w jednej sztuce lub też jeszcze jeden inny odłamek może polecieć, ewentualnie jajo, ale chyba jajo zawsze leciało, to mnie możecie poprawić. Yy, akurat jajo jest niewarte nic z Nemere praktycznie, każdy ma to gdzieś. Yy, z Metinu dodali K U, yy, a strzela to samo co z Ignatora, czyli leci ulep yy, pasujący do dungeona Nemere, czyli yy, reasumując, yy, gówno, bo te odłamki lecą w tonach, jeżeli chodzi o można powiedzieć, yy, Johary. Wiadomo, że to jest lśniący, więc to jest ten ulepszony. Ale kto będzie marnował dwie godziny na jakiś jeden lśniący odłamek? No, no pokażcie mi jedną osobę, nie? Czy tam godzinę. Ja nie znam. No ale dobra. Katakumby. Tutaj jest największy strzał w pysk i w ryj. E, moi drodzy, z Harona nie robiłem, nie robiłem katakumby, bo musiałbym kupić peta i amuletu. Ja sobie darowałem, ale macie urywki z innych filmów. Z Harona leci sukno i niekiedy jakieś ulepy, które nikt nie używa, więc jest sztosiwo, zajebiste. A z Azraela zamiast jednej szkaty leci maksymalnie pięć. Ktoś powie, wow! Sabalski, jaka to jest zmiana, co ty sepleniąca kurwo mówisz? Przecież to jest świetna sprawa. No, no, no właśnie kolego, nie, no właśnie nie. Tutaj w tle wam pokazuję drop ze skrzyni Azraela. Moi drodzy, yy, czym to się różni od expa w grocie, gdzie te itemy walają się po ziemi? Stalki no raczej nie lecą, chyba że z wiedźmy, z tego co pamiętam. E, demoniczne ostrza, gdzie serwer stoi dłużej, tego nikt nie podnosi, bo te yangi sprzedając u handlary są kurwa nic nie warte, jeżeli won kosztuje po pięć złotych załóżmy, więc nikt tego nie będzie zbierał. E, kolczyki z duszy kryształu też nikt nie używa, bo to syf. E, hełmy mistrza wojny, czyli hełmy na level bodajże osiem zero czy osiem jeden, już nie pamiętam, chyba osiem zero. Leci z Melejki i ja na Likanie grając bez Isa podniosę to z gleby plus szóstki, żeby to sprzedać za pięćdziesiąt ka u handlary i ja, buzia mi jest uśmiechnięta, że zrobiłem na poty, nie? W przypadku mojego Likana bez item shopa, w przypadku osób, które mają level na katakumby i potrafią zrobić to solo, pocałujcie mnie w dupę, nie? Tarcza tytanów, każdy ma to gdzieś, bo to leci w tonach, z Lora, z Nemere, z Jotuna, no wszędzie leci ta tarcza i to jest warte niekiedy mniej niż tarcza na sześć jeden z dwoma bonusami, nie? Delikatne sukno, w ogóle ktoś tego systemu używa, w sensie chodzi o to, że macie trzydzieści sukien, chyba co cztery godziny odbieracie u kapitana i wymieniacie na jedną szarfę jeden procent, to już lepiej robić zodiaki, macie tam więcej szarf i, i szybciej to zdobędziecie. Szkło detekcji to jest to samo co za smocze znaki szkło handlu, kiedyś były za S M-y, ale zmienili na smocze znaki, bo kiedyś nie działało, więc już tak zostawili. Smoczych znaków każdy ma miliard, więc dla, dla każdego kupienie na siedem dni to jest nic, więc, a te szkło detekcji bodajże działa na jedną godzinę. No i potki. Więc powiedzcie mi, co robi ta zmiana z jednej szkaty na pięć? No powiedzcie mi, bo ja kurwa no nie wiem, nie?
Jaka jest motywacja, żeby chodzić na to gówno dalej? Żadna. Pytanie, czy ta aktualizacja jest potrzebna? Nie! Po co to wprowadzili? Nie wiem. Ale ten, kto wymyślił, żeby tak zaktualizować drop, powinien dostać w ryj. Naprawdę. I ja sam mógłbym tą karę wykonać. Naprawdę. Gdyby mieszkał gdzieś w pobliżu mnie. Nie to, żebym yy, nalegał albo yy, mówił, że krzywdzenie kogoś fizycznie jest yy, okej, tylko wiecie, no po co robić nadzieję ludziom, w tym mnie, że coś się zmieniło, że warto wrócić, skoro nic się nie zmieniło. To tak samo, no, jakby ci pracodawca przyszedł, ty jesteś biedakiem na minimalnej krajowej, klepiesz biedę, prosisz o nadgodziny już od y, cały rok, ale nie ma, nie może zostać. W końcu przychodzi ci, słuchaj Józef, możesz w końcu zostać na nadgodzinach, ale darmowych. I tak jest właśnie w tym przypadku, kurwa. Tak właśnie jest w tym przypadku. Wstyd po prostu yy, i marnowanie mojego czasu. Tak wam powiem. Pluję na tą aktualizację na samego Gameforge'a, że takie coś wprowadziło, bo to jest wstyd po prostu. Nie wiem, co mam powiedzieć jeszcze. Ślina mi się już wyczerpała w mordzie, raczej będę już kończył, ale tylko mówię, że no po prostu to jest hańba, gańba, no. Zmiana z gówna na, na, na gówno, no, no to żadna zmiana jest, nie? Mi się wydaje. No, no taka jest prawda. No, jak zobaczyłem tą ilość szkat Azraela, <laughs> no śmiechłem po prostu, bo wszystko co leci z tej szkaty, to każdy na glebie w grocie zostawia, więc jak chcecie kto, mieć ten drop ze szkaty Azraela, nie chodząc na Azraela, idźcie sobie na grotę, tam pewnie na jakichś spotach są boty i sobie w godzinkę albo w pół godzinki pozbieracie takie dropsy z tej szkaty na całe pięć stron i, i wam i, i jeszcze będzie leżało, żeby podnieść. No taka jest prawda. Więc no mówię, no tutaj trzeba radykalnych zmian, czyli cały drop przebudować na dzisiejsze standardy. A nie to, że leci mi ulep, gdzie na mapie dziewięć zero, na metinach tych ulepów mogę mieć dwieście w ciągu godziny, czy tam, no dobra, przesadzam, nie? Ale chodzi mi, że w jeden dzień jestem w stanie tych samych ulep, co oni dodali w jednej sztuce do jakiegoś Ignatora, zdobyć dwieście z mapy dziewięć zero jak przy No Life'ie. To po co mi to? Kto to, kto to kupi? Powinni zmniejszyć, zredukować ilość ulepszaczy, dać jakiś event, gdzie te ulepszacze można zużyć całkowicie, żeby to było opłacalne dla graczy, a następnie przebudować drop. Tak to widzę. W, w żadnym innym stopniu by to nie działało.
I to było na tyle. Trochę się politowałem, ale naprawdę dawno Gameforge tak nie napluło mi w ryj jak tą aktualizacją, gdzie dało mi nadzieję, że ta firma w końcu coś zrozumiała, ale kurwa gówno. Nic nie zrozumiała. Dalej siedzi w tych swoich czterech ścianach zajebanych gównem i myślą, że no, jak zwiększymy, yy, damy jedno gilotynowe ostrze więcej do Metina dziesiąty level, to się gracze ucieszą, no bo więcej złomu do zebrania, nie? Walić to, że to warte jest dwadzieścia yang. I każdy będzie miał to gdzieś. No i tak jest w tym przypadku, każdy ma to gdzieś. Powiedzcie mi, czy jest jakaś osoba na Polandzie albo gdziekolwiek, która skorzystała z tej aktualizacji, dajcie mi znać, nie? Bo no ja bym chciał brawo ci przybić, że się świetnie bawisz, bo ja nie, ja, ja nie, powiem ci. Ja się świetnie bawię ginąc na dzikusach na Likanie w M dwa, niż y, chodząc na e, katakumby, marnując godzinę, żeby zdobyć większy syf niż był. Żeby sobie zajebać ekwipunek, co wymusza na mnie kupienie pięciu stron ekwipunku. Świetna sprawa, czuję się zajebiście. Nara, do widzenia, trzymajcie się.